Witam Was bardzo, moi mili. Dzisiaj coś, co pomoże nam wszystkim podreperować nasz system odpornościowy. Jesteście zainteresowani, co mogłoby nam po- pomóc, aby być odpornym na wszelkiego rodzaju choroby? To trafiliście w odpowiednie miejsce.
Będzie nam potrzebny do naszego
Zapraszam Was do przepisu. No przede wszystkim jakiś pojemnik, do którego wszystko będziemy tutaj e, pakować. Oczywiście cytryna. Cytryna jedna e, z najważ- i to jest jeden z najważniejszych składników, jak i imbir, które zetrzemy na tarce. Następnie miód. Dobrze, dobrze jest użyć również miód, który jest płynny. Ja akurat takiego nie mam, względem czego użyję macierzanka, które jest to zioło, które praktycznie rzecz biorąc bardzo dobrze wpływa na nasze górne drogi oddechowe.
oraz takiego płynu.
Dobrze, kochani, a więc zabieramy się do dzieła. Cytryna. Cytrynę oczywiście kroimy w takie plastry. Wcześniej cytryna była e, opłukana, względem czego automatycznie ja już zabieram się do krojenia. Można od razu ze skórką, jak i obrać ze skórki, jeżeli komuś jest tak wygodniej, tak lepiej. Także kroję takie plastry. Imbir ścieramy na tarce, ale możemy również zetrzeć go z tą skórką. Ja już składniki mam przygotowane, względem czego automatycznie będę tutaj już wkładał do tej buteleczki. Najpierw, oj, kilka cytryn, plastrów, kilka plastrów cytryny. Następnie łyżka imbiru, miód oraz macierzanka. Znowu cytryna, łyżka imbiru, miód i macierzanka. Ponownie cytryna, Imbir, miodek i macierzankę. I teraz ostatnie już tutaj, które wrzucimy. Wlejemy resztę miodu. I teraz, kochani, zalewamy. Zalewamy ciepłą wodą. Tak przygotowany syrop, bo to będzie taki syrop, powstanie z tego. Pijemy mniej więcej gdzieś około dwóch, trzech razy dziennie. Także naprawdę, naprawdę jest zbawienny, jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju sprawy związane czy z chrypką, czy z kaszlem nawet, tak? Także bardzo, bardzo polecam. Przepis numer dwa na wzmocnienie naszej odporności: cebula, czosnek, imbir, no i oczywiście miód. Tak? Także to jest taki podstawowy składnik. Eee, także ja już cebulę kroję, następnie pokroję najpierw takie piórka, potem po, pokroję ją drobniej. Skroję również czosnek, jak i zetrę imbir. To wszystko pójdzie do jednego, jednej takiej miseczki. Dwa ząbki czosnku, jedna cebula, bardzo dobry i imbir oczywiście, i miód. Bardzo dobry syrop na kaszel. Ja teraz w takim okresie przejściowym naprawdę, naprawdę super, super syrop. Tak samo jak i ten, który robiłem z cytryną, który jest również rewelacyjny.
Oczywiście. No i tutaj mam rozrobiony już miód łącznie z wodą, który po prostu dodaję do, do moich składników i odstawiam w jakieś ciepłe miejsce, mniej więcej gdzieś na około godzinę, dwie godziny czasu. Taki syropek pijemy, e, pijemy dwa, trzy razy dziennie po łyżeczce, a naprawdę, naprawdę pomaga na nasze gardłowe dolegliwości. Dolałem. No i teraz już pozostało tylko i wyłącznie wymieszać i poczekać chwilkę, tak jak mówiłem, dwie trzy godzinki, aż to wszystko się ze sobą, tak, ten sma-, ten smak, jaki yy, zbawienne, zbawienne działanie wszystkich składników się po prostu ze sobą połączy. Także taki syropek powstaje z chwilą, tak jak tutaj widać. Bardzo dobra rzecz. Dobrze, kochani, na dzisiaj to wszystko. Jeżeli Wam się podobały te dwa filmy, łapka w górę. Do zobaczenia następnym razem i życzę Wam oczywiście zdrowia. Cześć, na razie, trzymajcie się. Do zobaczenia.